Siemanko, z tej strony Aurelisia Tulisia i dzisiaj będę robić taki ala musical dla Kitty Belli, bo jest e, takie, e, że wybieram jedną z piosenek Vito i Belli, którzy widzowie robią te piosenki i ja będę musiała wylosować, które, no wiecie, którą piosenkę mam zaśpiewać. Więc zaczynamy! O, i to będą trzy karteczki, bo e, niezbyt mi, niezbyt lubię, e, tak wiecie, e, no rysować i tak, no pisać. Lubię rysować, ale nie lubię pisać tak zbytnio, dlatego mam trzy karteczki i już. Dobra, i teraz mam trzy karteczki, ja wybiorę tą. Dobra, odpakuję ją i za chwilę się widzimy. Tu jest napisane, nie powiem ci, że cię kocham. No dobra, e, za chwilę włączę to na Xboxie i za chwilę się widzimy. <clears throat> Okej. Nie powiem ci, że cię kocham. Nie powiem ci, że cię kocham. Nie powiem ci, że cię kocham. Myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz. Gdybym to ujawniła. Chcę być przy tobie. Myślę o nas w tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy.
Bo ja się boję przyznać do tego, do moich uczuć i do wszystkiego, co w mojej głowie i w sercu skrywam. Przy sobie kłamię i przyjaźnią to nazywam. Co jest prawdą, nie dowiesz się, dopóki twoje serce pierwsze głośno nie przemówi. Musisz mi pokazać, że zależy tobie na mnie, inaczej moich uczuć nie odtajnię. Chociaż mały znak, spojrzenie jedno, skromny uśmiech da mi pewność. Nie chcę ukrywać tego, co czuję, ale śmiałości nieco mi brakuje. Chcę wykrzyczeć, że cię kocham już od dawna, lecz panika to bariera twarda. Każdego ranka obiecuję sobie, że ci powiem, ale gdy cię widzę, pęka mi jest koniec.
Nie powiem ci, że cię kocham. Myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz. Gdybym to u... Tobie myślę o nas w tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy.
Nie chcę ciebie stracić, ale co będzie, jeśli się okaże, że zdanie masz odmienne? Co się stanie, jeśli nie chcesz czegoś więcej? Do mnie się zniechęcisz i odejdziesz. Bliżej się poznajmy, możemy spróbować. Zrobię Ile w mojej mocy nie będziesz żałować. Poprowadzę cię ku niebu i tam zamieszkamy. Tyle serc złamanych, bo nie spróbowali. Tyle łez wylanych nocami w poduszkę. I modlitwa o to, że nareszcie usnę, że odpłynę i spotkam ciebie w snach. I że chociaż tam nasza miłość będzie trwać. Chcę być z tobą, przeganiam złe myśli. Czy to w ogóle się urzeczywistni? Wmawiam sobie, że nadejdzie dzień, gdy do naszych uczuć razem przyznamy się.
Nie powiem ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to utajniła. Chcę być przy tobie, myślę o nas w tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy. Ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to utajniła. Przy tobie myślę o nas w tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy. Na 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 na. Nie powiem ci, że cię kocham. No i dobra, y, już zaśpiewałam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. Y, ile by tu teraz dobić? Może dobicie, jeśli dacie radę oczywiście. Dobra. dwa plus dwa to cztery. cztery. Ym, to zostawcie mi dwadzieścia łapek w górę. Tak. Okej. To na razie. Pa, pa!